dziesięć lat w branży fitness. Co się zmieniło w tym czasie? Czy coś się zmieniło? A może tak naprawdę nie zmieniło się nic? Ostatnie wyzwanie ten Years Challenge, dość popularne w internecie, skłoniło mnie do sięgnięcia pamięcią, jak to kiedyś było, nie tylko w branży fitness. Temat zdrowia i ruchu jest o tyle ciekawy, że według mnie nie zmieniło się nic. Jedyne, co się zmieniło, to opakowanie, bo to opakowanie sprzedaje, czyli marketing. Więc wybrałem takie sześć obszarów. Poruszę te obszary z trzech perspektyw. Będzie to perspektywa takiego typowego Kowalskiego, typowego fitnessiaka. Druga perspektywa jest to perspektywa twórcy, czyli osoby tworzącej materiały dla siebie, dla innych. Też miałem okazję współtworzyć materiały dla wielu osób z branży fit, powiedzmy. Oraz trzecia perspektywa jest to perspektywa marketingowa, ponieważ tym, powiedzmy, że zajmuję się na co dzień i po prostu mnie to ciekawi, jak to wygląda wszystko w internecie. Zawrę również kilka poleceń, polecajek tak zwanych, które znajdziecie w opisie pod materiałem. To będą linki do osób, które w mojej opinii warto śledzić, albo do ciekawych materiałów, które można sobie zobaczyć. Dodam, że film ten jest czystym wyrażeniem opinii. Nie jestem ani ekspertem, doktorem od e, fizjoterapii czy dietetyki. E, Po prostu jest to moja zajawka od dawien dawna. Także jeśli gdzieś w materiale pojawi się jakiś błąd albo nieścisłość, to zapraszam do wyrażenia swojej opinii w komentarzach. Czy mamy jakieś nowe ćwiczenia? Zaryzykowałbym, że nie. Chyba że jakieś znacie, to chętnie sprawdzę. Zgodnie z pierwotną tezą materiału rdzeń jest ten sam i to są te same ćwiczenia, które są znane od dziesiątek, setek lat, te same wzorce ruchowe. Jedyne co, no to myślę, że mamy coraz więcej jakichś tam badań czy studiów nad tym, jak to wszystko wykonywać efektywniej. Myślę, że też branża fizjoterapeutów, w ogóle ta branża dookoła zdrowia się rozrosła. Też mam dużo osób znajomych, które poszły w tym kierunku. Mam też jednego przyjaciela, z którym stworzyliśmy w sumie taki bank ćwiczeń. No w sumie kilka takich atlasów stworzyłem. Natomiast fascynuje mnie to, że realnie tworząc takie treści można no, pomagać przez to, że gdzieś tam być może ktoś stwierdzi, że to w sumie nie jest takie trudne. Można by gdzieś tam się zapisać, o siebie zadbać i być koniec końców zdrowszym, szczęśliwszym. To jeśli chodzi o jedno ćwiczenie, którym się na nowo, powiedzmy, zafascynowałem, pokłosie takie rozmów z wujkiem jednym, drugim, to jest podciąganie. To wydaje mi się też ćwiczeniem takim, które śmiało można każdemu najmłodszemu polecać, bo nie ma tutaj żadnych, myślę, ograniczeń, a zdecydowanie wpływa to na poprawny rozwój, zdrowie pleców, barków. Mnie do podciągania kiedyś dawno, dawno temu zainspirował wujek. Dziękuję bardzo. A wszelkie inne ćwiczenia, które później wykonywałem, to jest też kwestia inspiracji innymi osobami, ale o tym w punkcie trzecim.
Ale zanim punkt numer trzy, to punkt numer dwa, czyli jedzenie. Czy tutaj coś nowego powstało? Również zaryzykowałbym, że nie. Też mam taką refleksję, że ciężko jest na nowo sprzedać kaszę, która powiedzmy tam, nie wiem, kosztuje trzy pięć złotych za kilo, bo no właśnie to się nie opłaca. Kiedyś sam byłem zaangażowany w taką promocję, to chyba było gdzieś tam sponsorowane przez Unię Europejską bodajże, na rzecz polskich rolników, żeby jeść kaszę nie tylko na obiad, ale również na śniadania i kolację. I coś w tym jest zdecydowanie, bo tam jest multum różnych składników odżywczych, które pozytywnie wpływają na nasze ciało, także warto się tym zainteresować. Jeśli ktoś szuka inspiracji na posiłki, to też odsyłam do opisu, podlinkuję kilka ciekawych osób, które miałem okazję poznać przez te lata gdzieś tam swojej działalności na tym świecie. I bardzo, bardzo fajny podcast, który według mnie powinien mieć dużo więcej odsłon, a mianowicie jest to podcast Co PrzekazuJESZ? Też bardzo sprytnie stworzona nazwa przez pewną panią Agatę, która swego czasu była najmłodszą szefową kuchni w Polsce. Jej podcast mówi o tym, no właśnie, co przekazujesz, czyli jak to, co jemy, jak jemy, z kim jemy, wpływa na nas już za młodu, powiedzmy, i później jak to ma wpływ na to, kim jesteśmy i co z nas jest. Więc warto się zainteresować. Jak mowa o inspirowaniu się jedzeniem i yy, gdzieś tam jakimiś rodzinnymi względami, to dla mnie inspiracją jest dziadek mój, który codziennie je owsiankę, ma już no, bardzo dużo lat, ale to, co codziennie występuje, to jest właśnie owsianka, jakaś tam forma ruchu i to jest jednak takie, takie coś, co myślę pozwala być sprawnym bardzo długo. Numer trzy, platformy. Platformy, czyli to, gdzie konsumujemy te treści związane z fitnessem. Kiedyś yy, myślę, że dużo większa składowa tego wszystkiego to był YouTube, czyli takie treści dłuższe. Dzisiaj mamy szybki świat, szybkie rolki, roleczki, TikToki. Nie wiem jak wy, ale mi czasem brakuje faktycznie takich dłuższych treści. Mam kilka takich kanałów, które mm, śledzę, które według mnie mają super wartość, naprawdę. Na YouTubie jest naprawdę od groma takich wartościowych rzeczy. Jest to taka platforma też, bym powiedział, trochę edukacyjna. Co byśmy chcieli się dowiedzieć, to możemy taką informację uzyskać. Sam pamiętam, że jakieś dwa trzy lata temu miałem takie mocniejsze parcie na gdzieś tam dowiedzenie się, jak można zapobiec temu, żeby na przykład wystąpiła jakaś choroba onkologiczna u nas, czy w naszym organizmie. I jest na YouTubie taki pan, się nazywa Bartek, Bartosz Kulczyński. Kopalnia wiedzy, naprawdę kopalnia wiedzy. Gdyby tutaj coś można było uatrakcyjnić, jeśli chodzi o formę podania tej wiedzy, to myślę, że wtedy byłby kombos. Może to jest sęk w tym, że często te treści są, pomimo tego, że bardzo gęste merytorycznie, to jednak nie podane w taki sposób. To już może moja e, subiektywna opinia.
Numer cztery, czyli wszelkie firmy związane z fitnessem i ich marketing. Myślę, że tutaj też nie, niewiele się zmieniło. Dalej też obserwujemy rolę bardzo dużą ambasadorów, czyli wszelkich influencerów, którzy noszą na piersiach swoje marki wybrane. Wiem, że kiedyś dawno, dawno, pamiętam, że firma Trek, polska firma, miała kiedyś taką serię Mój sport, moja pasja, czy tam Sport, moja pasja. To pamiętam, że kilka tam było historii takich, z którymi sam się utożsamiałem. Niosło to jakieś tam przesłanie, to było bardzo spoko. Aktualnie, jeśli kojarzycie, że któraś z firm suplementacyjnych coś takiego robi, taki marketing oparty na storytellingu, to dajcie znać. Typy aktywności. Co tutaj mam na myśli? Chodzi mi o to, że kiedyś kojarzę, że świat stał crossfitem. Wszystko było crossfit swego czasu. To jeszcze nawet pamiętam, że trochę był na to hejt. Choć z perspektywy czasu uważam, że to naprawdę super, super, super była inicjatywa i bardzo fajnie też otworzyło wielu osobom oczy na to, że są różne płaszczyzny tego naszego rozwoju fizycznego, sprawności, że też może czasem warto zadbać o to, że oprócz tego, że się jest silnym, to żeby czasem pobiegać. Teraz chyba jest taki sam koncept, czy sorry, jeśli tam coś się różni, ale w mojej głowie na podobnej zasadzie to działa z tym Hyroxem. Podobne, ale inna nazwa. Coś tam chyba się różni, aczkolwiek coś nowego, nowe słówko, można nowe treningi poukładać. No i chyba o to w tym chodzi, że cały czas coś tam się kręci. Co jest teraz jeszcze popularne? Szkoła oddechu. Tak, oddech, mentalność, świadomość. To tak też obserwuję, że to się gdzieś tam wybija, joga i wszelkie takie rzeczy, które może mówią o takim wewnętrznym spokoju. I wracamy, przynajmniej to tak po sobie mogę powiedzieć, że warto czasem, no w porę może mieć taką refleksję, że jednak ten spokój, jak to mawia mój były szef, małą łyżeczką. Dokładnie. No i ostatni punkt to w sumie nawiązanie do poprzedniego punktu, czyli zdrowie mentalne. Coś, o czym też ostatnio dużo więcej, tak myślę, jest treści o tym, żeby jednak pamiętać o sobie, o tym, że to też fajna kampania kiedyś była i dalej wciąż jest w sumie taka fundacja, organizacja, jej hasło to jest można zwariować. Tam pamiętam, że swego czasu Sokół chyba nawet się angażował w to. Bardzo fajne przesłanie. No i właśnie, i stoję za tym wciąż, że to jednak to, co robimy na co dzień, czyli te takie drobne rzeczy typu jakaś aktywność, jakieś jedzenie, to jest coś, co może działać prewencyjnie, na pewno nam nie zaszkodzi. Także jeśli chcielibyście się zaangażować w jakąś formę ruchu, ale nie wiecie, co jest dobrego dla nas, dla was, można zawsze zagadać do kogoś znajomego, kto już w tym siedzi, powiedzmy. Też jakbym miał cofnąć się w czasie, to na pewno poleciłbym sobie skorzystanie z usługi jakiegoś trenera czy fizjoterapeuty, żeby nie robić sobie krzywdy różnymi ćwiczeniami czy niepoprawną techniką. To też myślę warto jest mieć na uwadze, żeby się nie kręcić w kółko, nie powtarzać cały czas tych samych błędów, tylko sprecyzować, zlokalizować, gdzie jest błąd, naprawić i iść do przodu. Tyle refleksji ode mnie. Dajcie znać, jakie wy macie. Być może w komentarzach gdzieś tam się przewinie temat na kolejny odcinek, także ja się żegnam, życzę miłego dnia, do następnego filmu i szerokości.